Polak, Węgier, dwa bratanki i to od stuleci. Ostatnie stulecie również zbliżyło mieszkańców obu narodów. W 1956 roku w węgierskiej stolicy wybuchło powstanie, które zostało krwawo stłumione przez Sowietów. Na ulicach Budapesztu w walce o suwerenność zginęło kilka tysięcy osób. Nastroje społeczne i przebieg tamtych wydarzeń można poznać na wystawie w Urzędzie Wojewódzkim w Olsztynie.
To jest w XX wieku dla nas na nowo określenie świadomości narodowej. Od tego czasu naprawdę możemy być dumnym narodem, bo pokazaliśmy światu, że walczymy o tą wolność, o tą niepodległość, której wtedy nie było nam dane.
Polacy i Węgrzy od lat wspierali się i pomagali sobie nawzajem. Nie inaczej było w 1956 roku. Solidarność z Węgrami okazali też olsztynianie, gromadząc się na największym wiecu poparcia w kraju.
Wówczas studentom udało się zorganizować pewne wydarzenie na placu Armii Czerwonej. Był taki plac w Olsztynie. Uznali, że należy przejść na ówczesny plac Karola Świerczewskiego, na tak zwanego Karolka, i tu zamanifestować, pokazać wszystkim mieszkańcom Olsztyna, że solidaryzujemy się z Węgrami.
W tej najnowszej historii Polski wydarzenia 56 roku, października 56 roku zapisały się takimi właśnie zgłoskami przypominającymi o tej przyjaźni, potwierdzającymi tę przyjaźń.
Kiedy na Węgrzech wybuchło powstanie, z Polski popłynęły nie tylko wyrazy solidarności, ale i wymierna pomoc.
Studenci, którzy między innymi rozpoczęli zbiórkę pieniędzy na walczących Węgrów, którzy rozpoczęli zbiórkę krwi. Oczywiście był problem z tym, żeby ta krew następnie dotarła do walczących Węgrów.
Rocznica wydarzeń na Węgrzech stała się też okazją do wydania kilku publikacji przez Starostwo Powiatowe w Olsztynie.
Udało nam się już na dzisiaj wypuścić wydawnictwo, czyli książkę, mapę i płytę. Natomiast dzisiaj rzeczywiście odpalimy stronę internetową i pokażemy jak gdyby te relacje historyczne Węgrów z ziemią warmińską.
Częścią obchodów 65. rocznicy Wiecu Solidarności Olsztyna z Powstaniem Węgierskim była także konferencja między Olsztynem a Budapesztem Polacy i Węgrzy w 1956.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.